Najważniejsze w życiu jest to, co ty myślisz o sobie samym, nie co myśli o tobie, kurwa, kolega, koleżanka, bo tacy ludzie przychodzą i odchodzą. I to kółko się zatacza. Cały czas jest tak samo. Ludzie przychodzą, odchodzą, ludzie zawsze będą gadać, nie ma innej opcji, ale jeżeli ty masz silne wartości i wierzysz w nie, wiesz, jakim jesteś człowiekiem, to jest, kurwa, najważniejsze i to cię zaprowadzi bardzo wysoko.
Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
That's what Christmas is all about.
Słuchajcie, jak widzieliście, skonfigurowałem telewizor, a nie cieszę, ale ten pilot taki wielki, widzieliście tego pilota? Ja po prostu byłem w szoku, jaki ten pilot jest duży, taki wiecie, kiedyś się robiło takie duże piloty. W ogóle patrzę na ten telewizor, ja wam pokażę. Patrzę na ten telewizor i mnie się coś wydaje, Boże, jaki on jest wielki. Duży jest, ja się spodziewałam, że będzie mniejszy, a on jest taki, no, taki masny, masny.
Mocny telewizorek, ale spoko. Skonfigurowałem go sobie tyle, o ile, żeby był skonfigurowany. Połączyłem się również z telefonem. Jeszcze muszę zobaczyć tą aplikację Chromecast. Coś takiego, żeby właśnie separować się telewizor właśnie z telefonem. Z tego, co słyszałem, z tego, co w sumie tam wyczytałem, że będę mógł odpalać nawet telewizor, kiedy jest niewłączony pstryczkiem pilota, tylko normalnie za pomocą telefonu, co byłoby też w sumie wygodne. Czy też załóżmy go wyłączyć, będąc załóżmy w drugim pokoju, bo to też będzie spoko. Więc zobaczymy, póki co mi się podoba. Kanałów dużo nie ma, bo ja w sumie też za dużo nie wymagam, no chyba są 23 kanały. Szkoda, że nie ma eski, wiecie, jakiejś takiej muzycznej, no ale trudno. YouTube, Jezu, jak YouTube fajnie chodzi. Odpalam YouTube'a i to wszystko płynnie, cyk, cyk. Boże, a nie to, co tam w tym moim, to Boże, złoty. Tam to dum, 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 dum. Włączasz film i kółko się ładuje, albo się w ogóle nie ładuje, tylko stoi i se stoi. Więc ja się mega cieszę, że rodzice pomogli mi i kupiliśmy, słuchajcie, telewizor. Więc mam nowy telewizor, mega się cieszę, więc no. <laughs> Super. No nie, czuję się taki podjarany, wam powiem. A jeśli chodzi o wczorajszy dzień, to powiem wam, że nie było zbytnio za ciekawie, ponieważ moja mama była chora. Ja nie wiedziałam w sumie, co się dzieje, ja nie wiedziałam, jak ja mam reagować, dlatego jakby dzień 20, w sumie 21, aż tak może nie, ale w 22 było może widać, że naprawdę było mało tych nagrań tego dnia, ale powiem wam szczerze, że ja jakby... To było tak, że ja rano pojechałam do tego domu dziecka, w ogóle tam była tak fajna atmosfera, sobie pogadaliśmy, wręczyłem prezenty, w sumie zaczajcie to, że dostałam czekoladkę od chłopca, chłopiec przyszedł i powiedział, że to jest dla mnie ta czekoladka, ja byłem w takim szoku, ja się nie spodziewałam w ogóle, że ja cokolwiek od kogoś dostanę, a ja tam idę, dałam tą całą paczkę, oni byli zadowoleni, wyślą mi zdjęcia, wiecie, w dzień Wigilii albo po Wigilii, Boże Narodzenie. No i ja byłem w takim szoku, chłopiec do mnie podchodzi i mówi, że to czekoladka dla mnie, takie... I tak zamarłem, ja mówię, co jest grane, nie? Nie, nie, że dziękuję i tyle, nie? Ale kurde, no byłem w totalnym szoku, ale spędziłem tam plus minus godzinkę, czułem taki niedosyt, że mógłbym w sumie dłużej posiedzieć, dłużej z nim pogadać, ale no niestety czas mnie gonił. I tak jak skończyłem pracę, tak po prostu pojechałem do mojej mamy, już siedziałam z nimi chyba w sumie 2 godziny. Potem właśnie kolejnego dnia też 2 godziny i w środę siedziałam, w środę byłem krótko w sumie. Ale no mówię, kolejnego dnia siedziałam plus minus 2, ale no była tragedia, wiecie, ciśnienie wysokie, bóle głowy i tak dalej. I ja nie wiedziałam, co ja mam robić. Ja byłem już na takim okresie załamania, że ja nie wiedziałam, jak ja mam w ogóle reagować, co ja mam, czy dzwonić na karetkę, czy nie. Po prostu kompletnie nie wiedziałem, co się dzieje. Więc no...
Było ciężko i było źle. Na szczęście już jest lepiej, tak jak mogę wam powiedzieć, słuchajcie, dzisiaj byłem u mamy i naprawdę czuję się kobieta coraz, coraz to lepiej. Ciśnienie tak nie skacze. Fakt faktem głowa ją bolała, wzięła sobie dzisiaj tabletkę i tak dalej. Gdzieś tam musiał wirus, gdzieś tam w powietrzu grypa i te sprawy, ale no naprawdę było w pewnym momencie tak niebezpiecznie, że ja nie wiedziałam, czy mam jechać z nią do szpitala, czy z nią tu siedzieć, czy mam nocować u mamy i zostać u niej na noc. Po prostu było totalnie ciężko i ja nie wiedziałam naprawdę, co ja mam robić. Więc ja się cieszę, że to się ułożyło, że dzisiaj już mama poczuła się lepiej i mam nadzieję, że już tak po prostu zostanie, bo byłem totalnie załamany, nie wiedziałem, co mam robić i masakra. Ale dobrze, dzisiaj już jest lepiej, to jest, słuchajcie, najważniejsze. A mi zostało, słuchajcie, kalendarze otworzyć adwentowe, więc otwieramy, słuchajcie. Możecie sobie od herbat i mamy 22, słuchajcie. Po 22 jest chyba Biedronka, z tego co widzę. Więc otwieramy, słuchajcie, okienko z 22. A, dobrze gadał. Biedronka jest posłańcem dobrych wiadomości i znakiem szczęścia w poszukiwaniu miłości. A, miłość w 2023, czemu nie? No, taka chyba brzoskwinka. Ładnie pachnie, no. To będę pite te herbatki, huhu. A to? To nie wiem, co to jest. Powiem wam szczerze, zaraz się dowiem, co to takiego. Uwaga. Co? Tybetański węzeł. Szczęście symbolizuje szczęśliwy i udany związek miłosny. Ułatwia współpracę, pomaga rozwój intuicji. Okej. A to jest zielona herbata. Nawet widać po kolorze w sumie. No, pewnie nie widzicie. Ale no jest to taka, no, zielona herbatka. Widać, że jest zielona. Okej. Spoko. No i co? Ostatecznie zostało nam jeszcze jedno okienko, ale to już w kolejnym vlogmasie. Nie ma tak dobrze. Lecimy, słuchajcie, z kalendarzem od Kindera. To co? Zostało nam 20... Szukamy okienka. 20... 22 to takie malutkie jajuczko będzie pewnie, słuchajcie. Więc otwieram 22. Ale powiem wam, że ten z Kindera jest tak zapakowany masno. O. Hop. Mamy jajeczko, słuchajcie. Więc jajeczko jest. I 23. Moja mama w ogóle się zdziwiła. Co ty jajka masz w kalendarzu? Ja mówię, no. Ona mówi, a co to, kalendarz na Wielkanoc czy na Wigilię? Na święta? Ja mówię, ja nie wiem, mamo, to dziwne rzeczy tu się dzieje. Okej, i po 23 mamy Kinder Mini.
Ciekawe, co się kryje pod 24. Dobra, mamy Kinder Bueno Mini. Zarąbiście, słuchajcie, będzie idealnie, idealnie do pracy. A ja z tego miejsca będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście, słuchajcie, Wigilię, bo filmik się pojawia po Wigilii, więc mam nadzieję, że fajnie spędziliście czas z rodziną, że prezenty były super, że jesteście mega, mega zadowoleni z czasu spędzony z rodzinką i zadowoleni oczywiście z prezentów, które otrzymaliście. Ja z tego miejsca będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że się vlog wam spodobał. Jeśli tak, łapeczki w górę widziane. Trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć. Pa, pa! <laughs>